Braun zapowiada zaskakujące i radykalne zmiany po objęciu urzędu prezydenta. Jak uważasz, dobrze mówi?
Czy jako głowa państwa pani i pan będzie za podwyższeniem wieku emerytalnego?
Bardzo proszę.
Trzeba uwolnić polską gospodarkę, polską przedsiębiorczość i tych, którzy dają pracę innym, i tym, którzy jej poszukują. P I T, C I T do likwidacji, ZUS do wygaszenia. Dawne zobowiązania muszą być wypełnione, ale nie należy zaciągać nowych, nie należy wciągać polskiej przedsiębiorczej młodzieży do piramidy finansowej. Trzeba deregulować, dywersyfikować, decentralizować po to, żeby Polska odżyła, żeby polska przedsiębiorczość wydobyła się spod tych hałd biurokratycznego ucisku, podatkowego ucisku. Proponowane rozwiązanie brzmi w teorii interesująco, ale to za wolno. W tym tempie uwolnimy się może za dwieście trzysta lat, kiedy Polski już nie będzie. A zatem trzeba nam ustawy wilczka, czy może wilka. Po prostu co nie jest zabronione, jest dozwolone. Polaków nie trzeba uczyć pracować, nie trzeba zachęcać do pracy. Sami to robią, jeśli widzą sens działania.